Siemanko, witam na live'ie. No i co? Dzisiaj na live będą gierki z widzami, najczęściej chyba będą tylko. No i na razie się zagram te pierwsze solo. Później dopiero sobie normalnie zagram. Czekajcie chwilę. Już jest live'ik, dobra. Już jest live, więc możecie wbijać. Wbijajcie, dobra. Teraz szybko tego live'a udostępnię. O, siema, siema. Siema, Julka. O nie, tutaj jest typ. Już jej, no. Już, już. Czekajcie. Dobra. Będzie na Discord? Tak, będę na Discord, na czacie. Tak, czekajcie. Maciek Brawl Stars, elo, elo, elo. W Discordzie trzeba będzie udostępnić. Discord, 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 Discord jest. Ogólnym jest, dobra. Discord, YouTube. Graj Shelly. Nie, nie Shelly, bo no, nie wiem, tak dobrze grać Shelly. Więc nie. Czy umiem grać dobrze Shelly, tylko że patrzcie, ile mam na ilu parków. Mam ją na 721, więc był Brawl Talk, wiem. Widziałem, będzie nowa postać, Emz, elektromagnetyczny zombie. Będzie skin do Shelly, czy czarownica Shelly. Będzie skin do Piper, Calavera Piper, taki podobny do Poco.
I będzie jeszcze do Leona, Werewolf Leon, czyli Wilkołak Leon. No i to. Oraz będzie nowy tryb Power Play. Będzie tryb taki, że jesteś duchem i zabiera ci HP. No i w ogóle. Więc fajnie, fajny będzie update. Nareszcie jakiś porządny update będzie. Więc fajnie, no. Dobra. Ja zaraz będę grał, tylko jedną rzecz zrobię. Wystawić. A, i gdzieś skin ten z Etherpoints, no tak. Dark Jesse, czy coś w tym stylu. No. Czekajcie chwilę. Muszę wszystko ustawić. Później będziemy mogli sobie zagrać razem. Będzie trochę więcej osób. Graj Penny. Nie, będę grał 8 bitem na razie, wiesz? Penny też jest spoko. Ale na razie będę 8 bitem. To jest, o jest, dobra. Czekajcie. Penny? No jak chcesz, to mogę grać Penny. Dobra, idziemy. Mhm, okej, karty zaawansowane. Tak, zaawansowane, czekajcie. Podstawowe, dobra. I na razie nic nie robię, jak coś będzie, to zmienię. Dobra, to będzie stało. A ja już gram. I jak będzie Shire Official Elo, jak będzie 5 osób, to dołączę. Spoko. Spoko, spoko. Czas mi się nie ładuje coś. O nie. Graj pen. Dobra. Elo, elo. Dobra, już jestem, już jestem. To jest razem chyba Rico z kimś. Sojusz. Uważaj, bo pierd. Wiem, właśnie widzę.
Ja poczekam chwilę. Żeby na kogoś tutaj pójść. Nie ma nikogo. A Rico dostał. O, witam 5 osób. Jak ktoś chce, to napisz, bo zaraz, zaraz możemy odpalić gierki z widzami. Będzie więcej osób. Będziemy mogli sobie razem zagrać, a ja tutaj... Pana to nie był dobry pomysł, widzę. Chociaż? Jin prawie został zabity. A, ale porobił. Dobra. Dobra, no co? Gramy dalej. O. Jest Julka. Że po prostu wejdę na Discorda, to będę na ogólnym. Szkoda, że nie ma żadnego moderatora, ale dobra. Będę sobie na ogólnym siedział. Żeby coś się dołączy, to niech gada, nie? Więc spoko. Dobra, to możemy grać. Ja mogę być pen jak najbardziej. A ja będę sobie ściszał, czyli tu tak, wyciszenie. Tu mówię innym głosem, a tu... Halo, dobra. To jest wyciszenie, dobra. Dobra, już jest ok. Właśnie nie wiem jak, ale cały HP zostało jakby wzięte. Zabrane. Zadane. Dziś będą z każdym widzem? Nie, dzisiaj po prostu będę z widzami, którzy wszyscy razem gramy jakby sobie gierkę dla znajomych, nie? Się da nas coś. Saja mówi, jak będzie więcej osób, to Saja mówi albo chowanego. Dzisiaj nie robię takich rzeczy z każdym widzem. Ale czekam, aż się zbierze po tam 7-8 osób. Będziemy mogli zagrać sobie Simona. Albo chowanego. Albo co tam wymyślicie. Bo na razie normalne gierki.
Tak postawiam naszą wieżyczkę. Będzie tutaj strzelała. Będzie spoko. Trochę nam zabrałem tak naprawdę, ale mam Dynamike'a w składzie, więc tak średnio, nie? Ale wieżyczka nasza będzie trochę ciściła. To jest ten robot. Trzeba będzie tutaj go ciągnąć. Bardzo mamy na szczęście nasz Dynamike ogarnia. Pokaż na Discord? Jest na Discordzie. Jest na Discordzie. Kevin, wbij na Discorda, na kanał ogólny, bo ja już jestem na Discordzie. Będziesz mógł mnie słyszeć. Tylko wycisz się, jak będziesz na Discordzie, to się wycisz, bo nie chcę, żeby był was głos. Ale ja jestem na ogólny, więc możesz wbijać. Na ogólny, dobra. Czekam, aż będzie więcej osób. Wtedy może będziemy mogli zrobić jakąś fajną gierkę. Dobra. Nie wiem, czy ja dobry saper wziąłem, chyba zły na walkę z robotami, ale chyba jest okej, no. Siema, lamusie. Kogo mówisz lamusie, jakby nie wiem. Nie wiem, dla beki. Aha. Okej. Tutaj nikt mi nie pomaga oczywiście. Super. Muszę sam grać. Ale mam zgrany team po prostu. Tylko mi się nudzi bez. I też się trochę nudzi w sumie. Ale zagram na live'ach. O nie, robot musi być uciągnięty. Dobra, udało się. Jakoś ledwo, ledwo. Mam tu po prostu team. W drugim kanale nagrywam. Aha, okej. Nie. Nie. Nie, proszę nie. Obroniłem to. 3% zostało. Co jest? To jest na hita od tego. Grasz przez goły? Nie, nie gram. 1%. <gasps> Co jest? Halo. Halo. Pomocy. Idą gdzieś 10, 10, 10, przegraliśmy, ale przynajmniej 4 minuty, nie? 4 minuty będzie fajnie. Ej, 1% dalej, co jest? What? Dobra, stawiam, stawiam. Ostatnia szansa nasza, nie? Dawaj, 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 Jula, broń, broń, broń.
Ajaj. Kevin, to pokaż nie? Ale co pogadam? Jestem na Discordzie. Kevin, jestem na Discordzie. Jestem na ogólnym na Discordzie, o co chodzi. Jestem na ogólnym. Dobra. Czemu Brawl Stars ciągle dzwoni do mnie na Discordzie? To nie dzwoń do mnie. Ja nie mogę. Co za typ. Ale nie gram Penny chyba. Gram sobie Shelly. Tak, słucham rapu. Nie znam ników bardzo. A, ty masz Brawl Stars. Ty nie dzwoń do mnie, gościu, mam live'a. Po co do mnie dzwonić? No po co do mnie dzwonić, jak mam live'a, ale okej. Tak ja nie odbieram.